Siema, z tej strony Krzaki. Jesteśmy już po drugim odcinku naszej serii z singla. Znalazłem fajne miejsce na dom i po drodze znalazłem diament w takim budynku, ale nie miałem czym go wykopać. Miałem prowizoryczny domek, a teraz mam zamiar zejść do kopalni i jak będę już w kopalni, zrobię cięcie i zobaczymy się, jak coś znajdę. Cięcie. Znaleźliśmy, jesteśmy na poziomie 10, mamy ten i przetapiamy żelazo, które znaleźliśmy po drodze. Słyszę gdzieś slime, ale przecież teraz slimy nie są pod ziemią. Niam, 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 nudzi mi się, nudzi mi się, dawać mi to żelazo. Chcę wykopać ten redstone, bo nic nie mam surowców. Idziemy w następnym odcinku wykopać pana Diaksusia. Dobra, to ja robię cięcie i szukam dalej. Mamy problem, bo kolega... Nie mamy problemu. Jesteśmy w cave'ie, który jest... Wow! Oh my goodness! Nie! Dobra, ja stąd chyba idę, bo zaraz zginę, a mam do końca życia zapas redstone'a. Mam nadzieję, że nie będzie takiej niespodzianki. Nie, tu już nic nie ma. Dobra, to zaraz wracam. Dajcie z powrotem, teraz sobie skraftujemy item przydatny do magazynowania takich ilości redstone'a. Nie tylko redstone'a, no dlatego zrobię sobie dwa. To się nazywa barrel. No, crafting drogi, no ale bardzo przydatny. No nie! A 12 może być. Zrobimy sobie 3, na kobla jeszcze jedno. I barrel. Teraz to sobie postawimy w naszej małej, głupiej chatce. A może sobie zrobimy po prostu taki tu przydomkowy magazynek. O tu. I się klika tak i się wsadza tu rzeczy, a przeciwnym przyciskiem się wyciąga. A jeśli chce się pojedynczo, to się nie z shiftem, poczekajcie. Jakoś się wyciąga, co, kogo to obchodzi. Jak chcą, to się dowiedzą. I wsadzimy jeszcze do trzeciego kobla. I zapiszę ten. Co mamy? Na coś nas jeszcze stać. A właśnie, jak się robi steel albo dark?
Przetawiając silver. A, silver ore jest rzadki, ale jeśli go się spotka, występuje w tak ogromnych złożach, że do końca życia wam w Minecrafcie posłuży. Teraz sobie zbierzemy trzcinę i no coś jeszcze zrobimy, bo w tym odcinku no głównie ja spędziłem czas w kopalni, a wy nic nie widzieliście. What? Czy to widziałem silver? Dobra, to może chatkę rozbudujemy tak. Jeszcze. Mięsko, świeże mięsko, o drugie takie świeże mięsko. Świeże mięsko. Dobra, rozbudujemy trochę chatę. Tak, no, tak może być. Tylko tu jeszcze to przedłużymy. Ej, co jest? No nie! No, <laughs> to mnie wkurza. Dobra, jest. A tutaj damy trochę do tyłu. I powiększymy naszą mini chatkę. Owco, terrorystko, tak jak pierwszy odcinek, który wstawiłem miał. Won stąd, won stąd. Żrę trawę, złodziejka. Ja ci nie pozwoliłem jej jeść, idź stąd. Muzyczka się włączyła, jesteśmy happy. Oprócz tych, którzy nie lubią słuchać muzyczki. Czyli mnie. Będę musiał pójść narąbać tego drewna. Mój kolega się wydurnia. Dobra. A wejście zrobimy pomiędzy tymi tu. Tu zamurujemy, bo tu szyba nie jest potrzebna. Owco! Owco! Bo doigrasz się swego. Ustawimy szyby.
Mam pomysł, bo trochę nudny odcinek, więc poczekam do nocy i pofajtuję się trochę. Tylko skraftuję sobie żelazny mieczyk. Dobra, to noc i idziemy popolować sobie trochę, żeby było tak komediowo jak w kopalni.
Dobra, już jest
Boom headshot. A no tak, bo tamte wybuchły, dlatego. Przydałby się łuk. Ty, ćwikła! Będziesz ćwikła. Ćwikła! Właśnie, będę ćwikła. Ćwikła! Is good. Dobra, ja muszę kończyć, idę renderować filmik i tak zaraz zginę. Dobra.